Ile zarabia policjant? To jest pytanie, które budzi ogromne emocje i, co tu dużo mówić, jest kluczowe dla każdego, kto rozważa wstąpienie do służby. W tym materiale zaglądamy w oficjalne dane i sprawdzamy, na jakie konkretnie pieniądze można liczyć w polskiej policji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No właśnie. Ile naprawdę? To jest to centralne pytanie, ale odpowiedź, jak się zaraz okaże, wcale nie jest taka prosta. Ostateczna kwota, która co miesiąc ląduje na koncie funkcjonariusza, zależy od naprawdę wielu czynników. Dokładnie tak. To nie jest jedna konkretna kwota. Pensja policjanta to skomplikowana układanka, która składa się z wielu różnych elementów. A my teraz rozłożymy ją na czynniki pierwsze. No dobrze, to zanurzmy się w szczegóły. Zobaczmy, z czego tak naprawdę zbudowane jest wynagrodzenie w policji. Proszę bardzo, oto nasza mapa drogowa do policyjnej pensji. Zaczynamy od absolutnej podstawy, czyli uposażenia zasadniczego. Potem, krok po kroku, będziemy dokładać kolejne klocki. Dodatek za stopień, dodatki służbowe, stażowe, no i na koniec to, co wszyscy lubią, czyli nagrody i tak zwana trzynastka. Zobaczmy, jak to wszystko się sumuje. Okej, więc uposażenie zasadnicze. To jest, powiedzmy, fundament całej tej konstrukcji. Absolutny punkt wyjścia, od którego zaczyna się liczenie pensji. To stała kwota ustalana odgórnie przez rząd i, co ważne, może się zmieniać co roku, bo podlega waloryzacji. I mamy konkret. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty ta kwota bazowa wynosi dokładnie dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt trzy złote i dwadzieścia jeden groszy. I to właśnie od tej liczby zaczyna się cała matematyka. Do niej będziemy teraz dodawać kolejne składniki. No dobrze, znamy już podstawę. To teraz wcielmy się w rolę kogoś, kto dopiero zaczyna. Jak wygląda start? Jaka jest ta pierwsza, prawdziwa pensja od szkolenia po wyjście na ulicę? A więc na start, jako kursant, czyli jeszcze w trakcie szkolenia podstawowego, można liczyć na około pięć tysięcy dwieście trzydzieści złotych na rękę. To jest ta pierwsza pensja, którą dostaje się za naukę zawodu, jeszcze zanim się na dobre zacznie służbę. No ale oczywiście nikt nie zostaje kursantem na zawsze. Służba to ciągły rozwój, awanse, a wraz z nimi rośnie też pensja. Zobaczmy więc, jak wygląda ta finansowa wspinaczka po szczeblach kariery. Zanim przejdziemy do pełnego zestawienia, spójrzmy na szczyt, albo przynajmniej na jeden z wyższych szczebli. Naczelnik wydziału to już poważne stanowisko, duża odpowiedzialność i średnio osiem tysięcy sześćset złotych netto. To pokazuje, jaki jest potencjał wzrostu zarobków w tej formacji. A teraz spójrzmy na całą drabinkę. Ta tabela pokazuje, jak to wygląda na poszczególnych stanowiskach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mamy tu całą ścieżkę od kursanta przez policjanta w służbie przygotowawczej, referenta, dzielnicowego, aż po kierowników. Widać jasno, jak pensja rośnie z każdym awansem, ale co ważne, pamiętajmy, to są kwoty średnie. Rzeczywiste zarobki mogą się różnić.
I teraz uwaga, bo to jest naprawdę kluczowa informacja. Te liczby, które właśnie widzieliśmy, to jeszcze nie jest cała prawda. Do tego dochodzi na przykład dodatek stażowy. A ten po wielu latach służby może podnieść pensję o, bagatela, trzydzieści pięć procent. To ogromna różnica.
No właśnie, doświadczenie w policji jest na wagę złota. Jak więc zatrzymać w służbie tych najbardziej doświadczonych funkcjonariuszy? Okazuje się, że są na to konkretne finansowe sposoby.
I tu pojawia się coś, co w policyjnym żargonie nazywa się dodatkiem dziadkowym. Oficjalna nazwa to oczywiście dodatek motywacyjny. Chodzi o to, żeby policjantowi, który ma już prawo do emerytury, po prostu opłacało się zostać w służbie. I tak, po dwudziestu pięciu latach pracy, co miesiąc na konto wpada dodatkowe tysiąc pięćset złotych brutto.
Ale to jeszcze nie wszystko. System premiuje tych najbardziej wytrwałych. Jeśli ktoś przepracuje dwadzieścia osiem i pół roku, ten dodatek rośnie do dwóch i pół tysiąca złotych brutto miesięcznie. To już jest naprawdę solidny argument, żeby nie spieszyć się z przejściem na emeryturę.
Okej, czyli mamy dodatek za staż. Ale co z tymi, których praca jest po prostu bardziej ryzykowna? Jak system płaci za codzienne narażanie życia w jednostkach specjalnych?
No i tutaj wchodzą na scenę jednostki elitarne. Mówimy o funkcjonariuszach z C B S P, czyli Centralnego Biura Śledczego Policji, z B O A, czyli antyterrorystach, czy ze speców od cyberprzestępczości. W takich miejscach zarobki są po prostu wyższe. Te dodatki to rekompensata za ogromne ryzyko i unikalne umiejętności, które są tam niezbędne.
No dobrze, zebraliśmy całkiem sporo liczb i informacji. Pora to wszystko poskładać i zadać sobie pytanie, czy kariera w policji po prostu się opłaca? Żeby na nie odpowiedzieć, trzeba spojrzeć szerzej na cały pakiet, a nie tylko na to, co co miesiąc wpływa na konto. Bo właśnie, pensja to jedno, ale jest też cała reszta. Mamy tak zwaną trzynastkę, czyli dodatkowe roczne wynagrodzenie. Są świadczenia socjalne, jak na przykład dopłaty do wakacji. Jest wsparcie w kwestiach mieszkaniowych, no i coś, co w dzisiejszych czasach jest bezcenne – stabilność zatrudnienia i bardzo konkretna ścieżka kariery. To wszystko składa się na pełen obraz.
I tak, podsumowując to wszystko, dochodzimy do jednego, ale za to fundamentalnego pytania, które dotyczy nas wszystkich. Czy taki poziom zarobków i taki pakiet świadczeń wystarczą, żeby do policji trafiali naprawdę najlepsi z najlepszych? Ci najbardziej zmotywowani i kompetentni? To pytanie pozostaje otwarte.